Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie szybko, smacznie, przede wszystkim zdrowo. Będziemy miksować. Pokażę Wam, jak zrobić naprawdę szybkie, ekspresowe posiłki w jednym blenderze. Notabene Blendygo, słuchajcie, jak wiecie, ma większy troszeczkę kielich niż poprzednią wersję, jest szybszy, no i moim zdaniem bateria dłużej trzyma, e, więc jednocześnie możecie sobie zrobić więcej posiłków. E, taki mikser możecie brać ze sobą do pracy. Zobaczcie, ja mam tutaj na przykład torebkę, w którą e, na bieżąco noszę szoperkę. Wrzucam mikser, praktycznie go nie widać, jest mały, poręczny, a dodatkowo możecie sobie nawet w nim zrobić dwie porcje. Także ja Wam pokażę, jak przygotować w nim owsiankę, co Was pewnie mocno zdziwi. E, będą oczywiście szejki, e, będzie koktajl witaminowy. No ja już przygotowałam e, moją ukochaną pieczoną owsiankę, moje danie popisowe i to wszystko, słuchajcie, miksujemy, robimy takie ala ciasto brownie. Ja już mam też e, nowy kolor Blendygo em, i powiem Wam, że mnie bardzo nastraja, jeżeli chodzi o wiosnę e, i te wszystkie posiłki, które mogę szybko przygotować, także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejne śniadanie, tym razem będzie e, pieczona owsianka. E, ja jestem, słuchajcie, mm, tak naprawdę miałam powiedzieć niewyspana, ale jak już wstałam i tak zaczęłam sobie chodzić, e, wiecie, żaluzję odsłoniłam, plisy, to generalnie trochę się obudziłam i e, to jest idealny moment, żeby troszeczkę, nawet słuchajcie, pół godziny wcześniej wstać i to od razu Wam daje jakąś różnicę. Ja przynajmniej tak mam, że jakbym teraz miała od ósmej wszystko robić na szybko, to wolę wstać o siódmej trzydzieści i sobie wszystko zrobić na spokojnie. E, tak samo poćwiczyć. Nie rezygnujcie z treningów, e, po prostu wstańcie, nie wiem, te dwadzieścia minut wcześniej i naprawdę Wam to zrobi różnicę. Wykonacie trening, będziecie miały dobrze rozpoczęty dzień, a przy okazji zrobicie sobie pieczoną owsiankę. Ja, słuchajcie, mam e, naczynie żaroodporne. Będę, słuchajcie, miksować e, w blenderze. Generalnie e, blender ma trzy części: silniczek, sam pojemnik i zakrętkę, więc po prostu wrzucacie, miksujecie i tyle, tak? I to jest najfajniejsze, że możecie sobie tak naprawdę nawet zrobić mąkę owsianą, jeżeli macie na przykład płatki owsiane, czy też mąkę orkiszową, jak macie płatki orkiszowe. Wszystko, słuchajcie, zrobicie w Blendy. Także ja Wam za chwilę pokażę, jak ja robię swoją pieczoną owsiankę, bo jest za każdym razem, mimo że w każdym praktycznie vlogu robię pieczoną owsiankę, mnóstwo pytań, jak się ją robi, także dziewczyny, zaczynamy.
Na samym początku potrzebujecie przede wszystkim wagi, od tego się zaczyna. Ja generalnie wiem już na oko, ile będę sypała płatków, ale powiem Wam szczerze, że na oko to możecie naprawdę przesypać, także polecam Wam w ogóle mieć wagę kuchenną. E, składam silniczek z pojemnikiem, tutaj macie też generalnie miarkę, więc e, w Blendy, w tej nowszej wersji macie po prostu pomiar, ile wlewacie na przykład płynu, mleka, wody, więc to jest bardzo wygodne. Płatki owsiane to jest coś, co jest moim zdaniem niezbędne do owsianki i e, próbowałam wielu rodzajów płatków, ale owsiane, z tego co czytałam, dowiadywałam się, są najlepsze i najzdrowsze. Także ja sypę do swojej owsianki trzydzieści gram. Nie więcej, nie mniej. Zaraz zobaczycie, jak to będzie blendować. Na razie mam dwadzieścia trzy.
No, powiem Wam, że idealnie. trzydzieści jeden zostawiam.
A oprócz płatków owsianych będziecie potrzebować około pięciu gram dowolnego kakao. Ja akurat mam Choco Dream, moje ulubione, ukochane. Będziemy robić taką owsiankę a la brownie i ona za mną chodzi już od dłuższego czasu. I tak naprawdę niezmiennie ją robię codziennie rano. E, Fit Cookie, ja akurat użyłam tej wersji o smaku ciasteczka, bo ona fajny podbija smak takiego brownie, takiego właśnie ciasta. No i niezbędny jest oczywiście cynamon, ja go dodaję praktycznie do każdej owsianki, uwielbiam. Czy do owoców podsmażanych na patelni z olejem kokosowym, czy też po prostu do takiej zwykłej pieczonej owsianki. Dla mnie, słuchajcie, cynamon jest niezbędny, także przesypujemy to wszystko. Białka będę potrzebowała około dwudziestu do dwudziestu pięciu gram, pięć gram naszego kakao, odrobinę cynamonu, trzydzieści gram płatków i mamy wszystko gotowe.
Jedna rzecz, o której zapomniałam, oczywiście siemię lniane i nasiona chia. Ostatnio rozmawiałam też ze znajomą, która właśnie stwierdziła, że ja mam tak ładne włosy, bo to pewnie też chodzi o dietę. Jest coś w tym jak najbardziej. Ja, słuchajcie, codziennie praktycznie około dziesięć gram takich nasionek spożywam. Tak naprawdę dwadzieścia, ponieważ ta owsianka zawiera sporą dawkę tłuszczów, ale jest też zbilansowana białkiem, bo za chwilkę to zobaczycie. No i płatki owsiane również wpływają na to, jak wygląda wasza cera, więc tak naprawdę to jest przyjemne z pożytecznym, bo i się najecie, i dobrze będziecie potem wyglądać, a to idzie, słuchajcie, też w parze jednocześnie z ładną sylwetką, ponieważ tak naprawdę spożywanie codziennie takiej dawki protein, białka, witamin dostarcza Wam przede wszystkim energii, więc nie podjadacie w międzyczasie i to jest akurat fajne, ponieważ owsianka może tak trzymać trzy cztery godziny, więc kwestia po prostu zbilansowania jej, bo jak zrobicie owsiankę, która ma tylko i wyłącznie płatki owsiane, rodzynki, winogrona, a generalnie te dwa owoce to są tożsame, bo to jest to samo, no to tak naprawdę nie uzyskacie nic oprócz dostarczenia sobie węglowodanów, więc musicie dodać białka, dodać zdrowych tłuszczów i macie zbilansowany posiłek, więc pamiętajcie, że owsianka nie jest owsiance równa. Więc dodaję dziesięć gram nasion chia, dziesięć gram siemienia lnianego. Teraz, słuchajcie, będzie działa się magia, będziemy to wszystko miksować. Oczywiście to możecie tak naprawdę po prostu sobie zmieszać i przysypać do takiego żaroodpornego. Natomiast ja, słuchajcie, uwielbiam, jak to wszystko jest jeszcze zmiksowane taką gładką mm, masę i dodatkowo możecie po prostu to później przesypać i macie tak, tak naprawdę ciasto na bazie płatków owsianych bez mąki.
Zobaczcie, jak to wszystko wygląda w środku. Gładka masa. Tak po prostu przesypujemy. No i słuchajcie, praktycznie owsianka gotowa. Dodamy białka i będziemy zapiekać na dwieście stopni w termoobiegu na dwadzieścia. I będę potrzebować około stu pięćdziesięciu
Mleka kokosowego. Ja akurat mam te dla baristów, bo one są troszeczkę e, bardziej takie konkretne. Więc do owsianki, słuchajcie, żeby dodać sobie energii, idealne. No, ja zawsze, słuchajcie, przelewam, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia, te dwadzieścia mililitrów, e, nie trzeba przesadzać, wszystko mieszamy i będę dodawać zaraz swoje ulubione dodatki w postaci właśnie białka, czyli serek i serek granulowany.
Ostatnio, słuchajcie, odkryłam bardzo fajny patent. Jak dodajecie serka granulowanego i na przykład jakiegoś smakowego, homogenizowanego, czy też skyra, to po prostu zamiast robić tak jak ja wcześniej, takie, o, zaraz Wam może pokażę, takie jakby kropki i tak dookoła tutaj, to po prostu to razem wymieszajcie. To wtedy będzie mm, takie bardziej mokre i to mi się najbardziej podoba, bo ostatnio właśnie zrobiłam sobie taką owsiankę, mm, takie brownie właśnie, ciasto i jak to wszystko zmieszałam, e, dodałam odrobinę proszku do pieczenia, to po prostu uzyskałam takie fajne, mokre ciasto. I tam delikatnie czułam właśnie płatki owsiane, także sobie po prostu dodajcie. Ja mm, robię pół na pół, pięćdziesiąt gram na przykład serka homogenizowanego, nie wiem, waniliowego, na przykład stracciatella. Generalnie to, słuchajcie, jest mój serek, a Ksawery mi go rano wyjadł, także to, co zostało, dodaję. I będę pół na pół robiła serkiem granulowanym, ale najczęściej też dodaję skyra, takiego zwykłego, e, białego, bez żadnych dodatków typu dżem. Mieszam to wszystko, tak jak mówię, na dwadzieścia minut. Robię sobie szybki trening, dziesięć minut uda, pośladki z gumami, dziesięć minut brzuch i gotowe.
Oczywiście dodamy truskawek, ja dodaję około stu gram, także słuchajcie, dla mnie to jest taki po prostu słodki deser z rana. Ja bardzo lubię, y, ostatnio w ogóle tak naprawdę odkryłam, że lubię słodkie śniadanie, więc truskawki, słuchajcie, to jest taki fajny dodatek. I tak mówię, mniej więcej sto gram takich truskawek się pojawia. Przy okazji, jak robię sobie taką owsiankę, to zawsze jak Sawciowi wyjmuję e, więcej truskawek, rozmrażam. Szkoda, że nie ma sezonu, no ale korzystam póki co z takich mrożonych. No i proszę bardzo, gotowe. Jeszcze jedna się tutaj zmieści. Możecie posypać cynamonem, zapiekacie i owsianka razem.
Owsianka się zapieka, ja jestem gotowa na trening, a moja księżniczka na ziarnku grochu jak zawsze ze mną mnie pilnuje. Morris ogólnie nie śpi, jak ja jestem w domu. E, I słuchajcie, propos ćwiczeń, ja generalnie nie mam trenera personalnego. Tutaj ćwiczę z dziewczynami, czyli Moniką Kołakowską, Agatą Zając i Anią Kolasińską. I słuchajcie, tak naprawdę w domu wyrzeźbiłam sobie partię brzucha, generalnie zmieniła się moja sylwetka i powiem Wam w ramach ciekawostki, że można wszystko zrobić w domu, jeżeli oczywiście się jest regularnym i się chce, tak jak na przykład planowanie sobie posiłków i to absolutnie nie prowadzi do mm, zaburzania odżywiania. Ja ostatnio, słuchajcie, coś takiego też usłyszałam, że tak naprawdę to ważenie posiłków to jest czymś dziwnym. Ja uważam, że właśnie sensownym, ponieważ uczycie się e,
porcji, które są dla Was optymalne i możecie sobie też wszystko zaplanować i realnie zobaczyć, ile jecie. Także absolutnie nie ma tutaj żadnej tendencji do zaburzania odżywiania, wręcz przeciwnie. I właśnie y, często działa u osób taki mechanizm troszeczkę obronny, że ja tego nie zrobię, ja tego nie chcę, a chcę na przykład zrzucić, chcę schudnąć. Więc pamiętajcie o tym, że y, wszystko tak naprawdę z rozsądkiem i osiągniecie swoje cele, tylko musicie jakby zacząć planować, zacząć sobie optymalnie o tym wszystkim myśleć. I dla przykładu powiem Wam, że ja moją taką standardową wagę jeszcze sprzed czasów Ksawcia to miałam około sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu siedmiu kilo i to dla mnie była, słuchajcie, taka waga wtedy normalna. Mam metr siedemdziesiąt. Teraz ważę pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem, utrzymuję taką wagę od dwóch lat po urodzeniu, a w momencie, kiedy zaszłam w ciążę, ważyłam siedemdziesiąt jeden kilo. Także dziewczyny, można wszystko zrobić w domu, także ćwiczymy, ja zabieram się za trening i jem owsiankę.
No dziewczyny, moja owsianka gotowa. Jeszcze takim sekretem, o którym Wam nie wspominałam, jest dodanie aromatu waniliowego albo arakowego. To już kwestia, jaki lubicie. Możecie dodać migdałowy, jest mnóstwo innych. Widziałam też cytrynowe i pomarańczowe. Słuchajcie, na środku przepyszna truskawka. I ja muszę Wam powiedzieć, że ja po prostu kocham tą owsiankę. Zobaczcie, ona jest taka mokra w środku. Mm, no macie od razu po prostu ochotę zjeść sobie takie wartościowe, pożywne śniadanie. Mm. Rewelacja. Czuć cynamon, kakao, wszystko tak jakby mm, przenika się w słodką i lekko kwaskowatą truskawkę. Więc powiem Wam, że ja do tego zawsze robię sobie latę. I to jest mój tak naprawdę idealnie rozpoczęty dzień. Także trening, owsianka, kawa, nie ma nic lepszego. Także mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. E, ja jadę teraz na jazdy. Mm, a oczywiście mój aparat jak zwykle nie chce mnie złapać. Jadę teraz na jazdy. Szybki właśnie posiłek, śniadanie. Później wracam, robię sobie właśnie taki shake witaminowy, też Wam pokażę, jak go zrobić. No i mam nadzieję, że to będzie dla Was też inspiracja. No i nie wiem, czy miksujecie owsiankę już w Blendy, ale jak macie go pod ręką, to zróbcie sobie ten przepis, bo jest naprawdę genialny. I naprawdę zobaczycie, że jest różnica.
Właśnie skończyłam trening. Dzisiaj były ulubione partie, czyli brzuch, pośladki, uda, bo robiłam również gumy. Ja robię takie dwa krótkie treningi, jeden dziesięciominutowy, drugi trzynasto, także tutaj Wam się pewnie wyświetlą. Ja generalnie jestem zwolennikiem krótszych treningów, oczywiście lubię takie dłuższe, jak mam siłę, energię. Jestem przed śniadaniem, więc chciałam Wam pokazać taki potreningowy shake Oreo, słuchajcie, na bazie mleka roślinnego, ulubionego serka, może być to waniliowy, dodamy kilka kropel naszego ulubionego aromatu, dodamy kruszone kakao i to jest, słuchajcie, sekret, myślę, że wielu moich shake'ów, także zobaczycie, jak go się szybko robi, będzie sycący, prosty do wykonania i przy pomocy blendera. Wiem, że polujecie na blendery Blendygo, także mam nadzieję, że przy okazji pokażę Wam jego funkcjonalność i to jak naprawdę szybko i sprawnie robi nam shake'i i wiele innych.
Często mnie też pytacie o Blendygo, czy ta druga wersja jest inna, czym się różni. Słuchajcie, przede wszystkim, to już Wam wspominałam, ma większy kielich. To jest bardzo ważne, bo możecie sobie tą porcję podzielić na dwie.
Więc w ciągu dnia możecie wypić na przykład dwa szejki, wstawić do lodówki i po prostu sobie e, zrobić taką szybką przekąskę. E, Generalnie blender jest szybszy, e, dłużej trzyma baterię, no i moim zdaniem e, o wiele więcej mieli produktów e, i też szybciej, więc dla mnie, słuchajcie, jest plusem to, że ta dwójeczka powstała. Powiem Wam tak, ładny design. Ja sobie zamówiłam nowy kolor, bo miałam ochotę na coś takiego letniego. Także muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten kolor, także mamy już różowy, czarny, no i teraz taki turkusowy. Powiem Wam, że naprawdę super wygląda. Zobaczcie, względem różnych produktów jak wygląda. No jest duży, ten kielich jest naprawdę duży. Będziemy potrzebować skyra. Do naszego Oreo będziemy potrzebować około stu gram. Słuchajcie, Ksawery Wam się też chwali, że zrobiłam mu kakao. Też, słuchajcie, w blendzie. On ma czarny, on chciał, słuchajcie, w czarnym, żeby sobie zmielić. Także będziecie potrzebować sto gram skyra, dwie trzy kropelki aromatu waniliowego. E, główne skrzypce to oczywiście superfoods, czyli e, kruszone ziarno kakao. Do tego dorzucę sobie Choco Dream, uwielbiam, taka jedna łyżeczka pięć gram będzie idealnie. E, no i około piętnaście gram Fit Cookie, bo chciałabym, żeby ten shake był taki płynny, fajny do wypicia. E, I będziemy bazować na mleku e, kokosowym, możecie zwykłym, możecie to dla baristów. I możecie dodać około stu pięćdziesięciu mililitrów. Jak będzie za gęste, to Wam polecam wodę kokosową. No i shake Oreo za chwilę będzie gotowy. Słuchajcie, w związku z tym, że świętujemy Ksawcia urodzinki, no to napijemy się w kieliszku. Ksawery już mówi, że chce to. Także mm, wygląda pysznie. Moje zdrówko. Smacznego! Otwórz drzwi.
Co to?
<laughs>
Balony!
No wszystkie, które chciałeś.
Wszystkiego najlepszego, Ksawery.
No widzę, jakie super. Wow, aż Morisowi się spodobało.
Daj, tata ci rozwiąże.
Moris. Zobacz, Moris, jakie balony wielkie.
O, o, tata urwał. Tata, tata zaraz naprawi, wiesz?
O, o. Proszę bardzo. Pierwszy trening za mną.
Wow.
Wow.
No, tego się nie zmuchuje, Ksawcio. Wow! <laughs>
Tak, trzeba zgasić to.
Super! Widzisz, jak ciocia Ola zorganizowała?
Marszal przyjechał zgasić, tak?
No. Uuu. A mamy jeszcze jedną. Wydawałoby się, że jest ciepło, także sezon na topy, odsłonięte ramiona. Ja przynajmniej uznałabym za otwarte, ale niestety się ochłodziło, także musimy założyć z powrotem kardigany i wskoczyć w grubsze kurtki, bo niestety nie da się tak funkcjonować. I ja Wam powiem szczerze, że wtedy automatycznie organizm domaga się shotów energetycznych. Ja sobie dzisiaj taki zrobię, więc będzie o niskim indeksie glikemicznym, co jest też bardzo fajne, ponieważ nie mamy tego skoku insulinowego. Nie chce nam się tak szybko jeść. Grejpfruta wykorzystam do tego, także go pokroję w kawałki, wrzucę do tego sok z cytryny i mam śliwkę, dobre na trawienie. Jak to mój instruktor mówi, e, śliweczki to jest naprawdę dobra rzecz, dlatego też ja na bieżąco, żeby tą perystaltykę regulować e, i faktycznie wpływać na też układ trawienny, dodaję do owsianki i do wielu innych rzeczy, jak się okazuje również do koktajlu, ale też śliwka jest bogata w witaminę C, także źródło antyoksydantów, e, witamin. No i przede wszystkim tego, co wzmacnia naszą odporność, jest nam dziewczyny teraz potrzebna, bo niestety nie potrafimy jeszcze wyregulować sobie tej garderoby względem tego, co się dzieje na zewnątrz. Także to sobie wszystko zmiksuję w blendy. I powiem Wam tak, tak naprawdę cały dzień możecie miksować wszystko. Po koktajl, po przygotowaniu owsianki, po właśnie takie szejki energetyzujące, e, możecie sobie zmiksować e, wszystko na omlet, wrzucić ulubione dodatki, przyprawy i to wszystko miksować, także blender jest naprawdę bardzo fajny, dodatkowo jest poręczny i malutki, e, a jednocześnie ma powiększony kielich i słuchajcie, szybszą pracę, także e, dla mnie, dla osoby, która regularnie z niego korzysta też bardzo często, jest to super, ponieważ na jednym ładowaniu naprawdę śmigam kilkanaście, kilkadziesiąt razy nawet bym powiedziała. Także szybko sobie wszystko miksuję, wiecie, że dobrze się go myje, jest bezproblemowe, leciutkie, także do torebki go również można wrzucić za tą rączkę. Także ja Wam szybko pokażę, jak to zrobię, ale to jest dosłownie pięć sekund. Wystarczy tylko to pokroić, zmiksować i macie gotowy shake.
Zacznę przede wszystkim od pokrojenia owoców, natomiast cytrynę na początku będę, słuchajcie, przekrawać, bo wykorzystam połówkę cytryny i będę wlewać sok do mojego blendy, a drugą połówkę dam Ksawciowi jako po prostu soczek, wzmocnienie. Teraz jest naprawdę fatalna pogoda, także będzie jak znalazł. Śliweczka. Kroimy i tak naprawdę najważniejsze to jest to, żeby się pozbyć pestki, bo wszystko super, blendy miksuje orzechy, no ale powiem Wam szczerze, że przy e, takim normalnym użytkowaniu raczej pestek Wam nie polecam wrzucić, bo po prostu możecie zepsuć e, mikser, szkoda stępić po prostu ząbki.
Także taką całą śliweczkę po prostu sobie wrzucam. Tutaj nie musicie naprawdę jakby dużych, a małych tak naprawdę kawałków specjalnie robić, ponieważ Blendy miesza i miksuje dosłownie wszystko, więc tylko i wyłącznie po prostu unikamy śliwki. Wezmę sobie pół grejpfruta, drugie pół, słuchajcie, będzie na jutro. I dla mnie tylko najważniejszą rzeczą jest to, żeby yy, nie dodać do środka skórki, która sam sobie grejpfrut już jest gorzki, a jeszcze jak dodacie skórki, to e, no, będzie to czuć. Także ja bym chciała, żeby ten shake był troszeczkę słodko-kwaśny. No i faktycznie, żebym wyczuwała tą energię po nim. Więc wrzucę sobie takie większe kawałki. Zobaczcie, akurat taka połówka grejpfruta, odrobina soku Wam wejdzie. Ja, słuchajcie, dolewam odrobinę wody. Możecie dodać szpinak, to też będzie super, ponieważ dodacie sobie odrobinę em, kolejnych wartościowych witamin. Natomiast ja dzisiaj szpinaku, słuchajcie, nie mam, a nawet mi się nie chce zaglądać do lodówki, także miksujemy. A i co jest też fajne, zawsze możecie dodać spirulinę, to jest też dla mnie super rozwiązanie. Na przykład mam wersję tych kapsułek, więc zawsze jak na przykład nie lubicie ich połykać, albo macie po prostu z tym trudności, możecie sobie zmiksować do takiego szejka. Tutaj też by się sprawdziła truskawka, malina, także możecie sobie coś takiego energetyzującego dodać. Ja lubię bardzo zblendowany taki shake. I dziewczyny, odkręcacie. Ja widziałam na stronie Blendy, że dziewczyny bardzo często przygotowują sobie takie koktajle, takie szejki, także dzisiaj chyba, słuchajcie, każdemu rozleję takie kieliszki. Także co, mam nadzieję, że film Wam się podobał i tak naprawdę taki vlogowo-jedzeniowy, szybki patent na to, żeby po prostu dostarczyć sobie dużo witamin, a przy okazji
Zblendować zdrowie. Także Wasze zdrowie, dziewczyny, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Mm.